Jako że walentynki spędziłem odpowiadając na wasze komentarze na YouTubie, to teraz potrzeba mi więcej komentarzy, ponieważ wolę o tym zapomnieć, że tak spędziłem walentynki. Także mam nadzieję, że zostawicie mi dobrą lekturę pod tym filmem, a skoro już jesteśmy przy temacie komentarzy, to muszę wam powiedzieć, że dosyć sporo ich tam było, w których ludzie się pytali, czemu ja streamuję na Twitchu, a nie streamuję na YouTubie. Więc dzisiaj pogadamy sobie dokładnie na ten temat, także usiądźcie wygodnie, siemanko, z tej strony ja, czyli Agis i zaczynamy. Klap. Skoro nie mam kwalifikacji na zmywach, to teraz przynajmniej będę mógł klaskać u Rubika. W każdym razie mój wybór platformy do streamowania był dosyć prosty, dlatego że wtedy poza Twitchem czy też Justin T V nie było zbytnio żadnego wyboru, także no było to dosyć proste, że jak będziemy streamowali, to na Twitchu i na pewno tylko na Twitchu. Natomiast teraz w międzyczasie dużo się pozmieniało, dlatego że mamy Hitboxa, YouTube Gaming, jakieś Stream Me i jeszcze piętnaście innych tam serwisów, o których czasami nawet nie warto rozmawiać. Prostym przykładem teraz jest Hitbox, który został wykupiony przez Azubu i mam nadzieję, że wszyscy jeszcze dobrze pamiętamy, jakie śmieszne skandale się działy z Azubu, także teraz streamowanie na Hitboxie jest co najmniej ryzykowne. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z Azubu i chcecie więcej wiedzieć na ten temat, to mogę zrobić jak najbardziej o tym filmik, tylko dajcie mi znać w komentarzach. W każdym razie w branży teraz zostaje raczej YouTube Gaming, który na całym świecie jest uznawany jako mem i teoretycznie nie jest żadną konkurencją, no tylko w Polsce jak zwykle te memy to się muszą przyjmować, bo spicy meme. Więc w branży poza YouTube Gaming zostaje nam Twitch, który został wykupiony przez Amazona. Amazon jest w bardzo dobrej pozycji teraz, więc teoretycznie nie ma tam żadnego zagrożenia, że zaraz Twitch będzie zamykał czy coś takiego, także no właśnie mamy tych dwóch konkurentów. No i dlaczego ja wybrałem Twitcha zamiast YouTube Gaming? Na dobrą sprawę jest to oczywiste, że powinienem streamować na YouTubie, no bo przecież mam kanał na YouTubie, wszystko jest rozwinięte, już tutaj nie trzeba nic budować, więc teoretycznie mam od razu wyświetlenia. Wiadomo, jak są wyświetlenia, to jest więcej hajsu, więcej dotacji, więcej kurde jakichś subskrypcji, bo w sumie ja widzę, że te live streamy na YouTubie są naprawdę boosterami subskrybentów, ale czy to jest coś dobrego? Jeżeli myślałbym tylko o pieniądzach, to zapewne YouTube Gaming byłby takim numerem jeden na mojej liście rzeczy do zrobienia, tylko właśnie sprawa jest taka, że ja nigdy się jakoś specjalnie nie jarałem wyświetleniami bądź pieniędzmi. W sensie jak są, to okej, ale jak nie ma, no to też nie będę jakoś płakał. Bardziej jest to dla mnie ważne, abym miał miejsce na tworzenie czegoś fajnego i aby to miejsce samo w sobie też było fajne, więc to jest taki priorytet numer jeden, że po prostu skupiam się na sobie, na kontencie, który produkuję i koniec, kropka. No i przechodząc do kontentu, to sprawa na YouTubie wygląda dosyć kolorowo, dlatego że w Polsce mamy sukcesywnych ludzi, którzy dzwonią do dziewczyn i się pytają: hej mała, możesz wpaść do mnie za osiem złotych, czemu nie? No i wszyscy beczkę cisną, nie? No tylko jeżeli ktoś śledził dramę z Z W G, to zapewne wiecie, jak to jest, że na YouTubie w zasadzie można skasować streama lub film dosłownie takim pstryknięciem palca i wtedy ta osoba skasowała sobie już karierę. Tak dokładniej to biorąc, to ta osoba została wyeliminowana przez inne osoby, a tak się składa, że na polskim YouTubie oprócz Z W G to jest naprawdę masa innych osób, które używają tych D M C A strike'ów do po prostu eliminowania konkurencji.
No ale oczywiście, Z W G tutaj była wielka drama, no to Z W G jest zły, no ale reszta osób, która to robi, no to już są spoko ludzie, no bo przecież to jest mój ulubiony youtuber, a oczywiście jak Agis coś powie, no to się Agisowi powie, że Agis, co cię to obchodzi, no bo przecież co cię to obchodzi? Ale na szczęście ja mam swoje plany i to, co mnie to obchodzi, to jest pewnie moja sprawa, więc zajmiemy się na pewno w przyszłości rozmontowywaniem tych frajerów, którzy eliminują tak inne osoby, no i wtedy zobaczymy, ilu jeszcze będzie takich ulubionych youtuberów na polskim YouTubie, wink wink. W każdym razie wracając do tematu, jest to mój pierwszy powód, z którego ja nie chcę streamować na YouTubie, dlatego że na dobrą sprawę, jeżeli podpadniemy jakiejś tam osobie, no to ona nam wstawi D M C A strike'a i jeżeli w YouTubie nie mamy jakichś tam specjalnych kontaktów, to tego D M C A strike'a raczej nie zdejmiemy. A posiadając na naszym koncie tak zwanego strike'a, nie jesteśmy w stanie odpalić żadnego streama, to raz, i ogólnie nasze możliwości wrzucania filmów na YouTube'a są strasznie ograniczone, więc jeżeli nie mamy kontaktów, to po prostu zostaliśmy uciszeni permanentnie. Ja teoretycznie jakieś konekcje tam mam, ponieważ czy to był Pompa Team, czy ktoś jeszcze inny, no jak tam dostałem strike'a, to zawsze udawało mi się tą sprawę przeciągnąć na moją stronę i usunąć tego strike'a, tylko jednak jest to proces, który jest dosyć taki męczący. Dlatego wolę to pominąć i po prostu wybrać inną platformę, dlatego że jak na YouTubie mamy problem, to ciężko jest porozmawiać z człowiekiem. Z reguły rozmawiamy z botami, dopóki wreszcie nie znajdziemy jakiejś tam konekcji i nie porozmawiamy z człowiekiem. Także no jeżeli na YouTubie mamy problem i nie mamy tych konekcji, to po prostu raczej skończyliśmy karierę. No i przejdźmy teraz do takiej sprawy numer dwa. Ona jest taka bardziej kosmetyczna, co prawda to nie jest tam, że YouTube jest zły czy coś takiego, bardziej taka kosmetyczna, ale jest to sama społeczność na Twitchu. Ponieważ jak wiecie, jeżeli jesteście na moim kanale, ja często używam jakichś tam kapy, czy jakichś pogchampów, czy jakichś lulów, czy jakichś tam kipo, jeszcze inne takie rzeczy śmieszne. No i sprawa jest taka, że te wszystkie emotki są z Twitcha. Po prostu jakoś tak zasocjalizowałem się ze społecznością Twitcha, po prostu przyzwyczaiłem się do tego, jak to tam wszystko działa, no i wiecie, streamowałbym sobie na YouTubie, no i powiedziałbym siemaneczko, mogę dostać kapę na czacie, no i co by mi tam wyskoczyło, jakiś uśmieszek, nie? Jak mówiłem, jest to takie bardziej personalne, ale ja właśnie personalnie nie czułbym się jakoś specjalnie dobrze na YouTubie, dlatego że po prostu przyzwyczaiłem się do społeczności Twitcha, przyzwyczaiłem się do twitchowych memów i jest to coś, czego po prostu na YouTubie nie ma. Później jeszcze jest taka sprawa, że moderacja czatu, czy ogólnie moderacja całego streama jest dosyć trudniejsza na YouTubie, w sensie no na Twitchu po prostu mamy takie bardziej intuicyjne narzędzia do tego, więc jest to łatwiejszy proces, a na po prostu YouTubie tego nie mamy. Jeżeli chcemy zrobić ze streamowania naszą pracę, to na Twitchu mamy więcej do tego możliwości i przy okazji widzowie dostają również coś w nagrodę za wspieranie swojego twórcy. Na Twitchu mamy przykładowo subskrypcje, które umożliwiają nam wspieranie naszego twórcy finansowo, a przy okazji my, jako właśnie no, te osoby wspierające, w zamianę również dostajemy na przykład dostęp do jakichś tam emotek albo takich eventów specjalnie dla subskrybentów i tak dalej. Na YouTubie tego tak zbytnio nie ma, w sensie jeżeli chcemy wspierać twórcę finansowo, to możemy albo wciągać jego reklamy nosem, ponieważ naprawdę trzeba to nosem robić, jeżeli chcemy, żeby on się z tego utrzymał, albo możemy mu sypnąć donate'a. Sypanie donate'ów jest też ok, ponieważ my wtedy wspieramy twórcę, możemy sobie od razu kwotę wybrać i jest to taka no jednorazowa sprawa, chociaż subskrypcje na Twitchu też są jednorazowe, w sumie możemy tak to bez problemu zrobić, ale jednak my za to tak nic w zamian nie dostajemy. Oczywiście nie jest to wymagane, no bo wspieranie twórcy jest dowolne i tam nie jest napisane, że ty musisz dać swojemu widzowi za donata, kurde, pół domu i musisz odwiedzać go co dwa tygodnie i tak dalej, ale jednak jak dostaniemy dostęp do jakiejś tam emotki, czy jakąś taką wyróżniającą ikonkę, to jest to jak najbardziej git. YouTube co prawda teraz zrobił te całe donaty przez ich platformę, gdzie nasza wiadomość jest wyświetlana u góry i tam są fajne kolory i tak dalej, jednak no wiecie, to jest tak dosyć ograniczone, w sensie co mi z tego, że moja wiadomość jest na różowo zamiast na czarno, to takie trochę mech, nie? No i ostatni powód jest też moim zdaniem dosyć ważny, jest to właśnie to, że na Twitchu możemy porozmawiać z ludźmi i zaraz postaram się ten temat rozwinąć. Jak mówiłem wcześniej, jeżeli na YouTubie mamy jakiś problem, to znaczy ktoś nam powiedzmy streamowanie zablokował, bo po prostu nas nie lubi, nie ma jakiegoś tam większego powodu, to na YouTubie rozmawiamy tylko i wyłącznie z botami, chyba że mamy jakieś tam konekcje, to wtedy mamy szansę, nie jest to gwarantowane, ale mamy szansę na rozwiązanie problemu. Na Twitchu wygląda to inaczej, ponieważ każdy twórca ogólnie ma dostęp do takiego e-maila supportowego od razu, nie trzeba mieć tam jakiejś kurde subskrypcji, konekcji czy innych rzeczy, po prostu tam jak tworzymy konto, mamy dostęp do supportu, koniec kropka. Ten support nie jest idealny, chcę to powiedzieć tak od razu z góry, nie będę tutaj jakichś wad ukrywał, na przykład teraz mamy problem, gdzie twórca gry Yandere Simulator czy jakoś tak po prostu dostał, znaczy no ta gra dostała bana na Twitchu i po prostu nie mógł skontaktować się z supportem. Także ten system nie jest idealny, tego nie trzeba ukrywać, ale myślę, że jest dużo, dużo lepszy niż na YouTubie i zaraz wytłumaczę dokładnie, o co chodzi. Z góry, jeżeli po prostu zakładamy konto, mamy dostęp do takiego zwykłego supportu, czyli po prostu taki normalny, jeżeli mamy jakiś tam problem, możemy do nich napisać i to moim zdaniem jest już świetne. Dlatego, że ja jak jeszcze tworzyłem swojego streama, czyli nie miałem tam żadnego partnerstwa i nie byłem jakiś tam bardziej, że tak powiem, większy na Twitchu, znaczy nie żebym teraz był jakiś wielki, bo są ludzie jeszcze piętnaście tysięcy razy więksi ode mnie, no ale po prostu jak jeszcze tworzyłem swojego streama, ustawiałem O B S a i tak dalej, to napisałem do nich z różnymi tam problemami, że moja prędkość internetu, że jak tutaj ustawić O B S a, czy powinienem używać tego kodeka czy innego i oni na te wszystkie pytania bez problemu odpowiedzieli. I to jest moim zdaniem bardzo spoko, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że moje streamy nie miały wtedy żadnej oglądalności, były co najwyżej oglądane przez mojego streama lub złotą rybkę, bo psa już zamieniłem, no bo przecież no taki podgrzany to trochę słabo. W każdym razie mój stream wtedy nie generował żadnego hajsu dla Twitcha, po prostu nie miałem partnerstwa, nie miałem oglądalności, nie miałem totalnie nic, a pomimo tego odpowiedzieli na moje pytania tak, żeby pomóc mi z problemem. Teraz jak już mam partnerstwo na Twitchu, to mam również dostęp do takiego lepszego supportu, znaczy nie wiem czy lepszego, bo teoretycznie jest on tak samo dobry jak ten standardowy, tylko jest taki bardziej ekskluzywny, ponieważ mają dostęp do niego tylko partnerzy. No i po raz kolejny, jeżeli mamy jakiś tam problem, czy po prostu mamy coś tam chcemy załatwić, albo coś innego, to piszemy na tego maila i w krótkim czasie dostajemy odpowiedź, która po prostu nam pomaga. Nie jest to coś takiego, że no wie pan, jak wejdzie pan tutaj na naszą stronę, tu jest artykuł, który panu pomoże. Nie, tylko po prostu odpowiadają na pytanie tak prosto i bez pieprzenia. Nie muszą być to takie pytania w stylu jak generować najwięcej hajsu albo hej wiesz, no tutaj muszę zainwestować w Twitcha, żeby mieć więcej wyświetleń, tylko możemy do nich napisać na dobrą sprawę z tym, jak się robi streama na Twitchu i oni nam indywidualnie odpowiedzą. Oczywiście, żeby sprawy jakoś tam specjalnie nie mydlić, to nie musi być to tak u każdego, może ja po prostu trafiłem na pracownika, który akurat był szczęśliwy, miał dobry dzień i mi po prostu postanowił odpowiedzieć, może, może to tak jest, nie wiem, ale z reguły jest to naprawdę spoko pomoc. Poza tym mamy społeczność twitchową, która ogólnie jest taka bardziej memiarska, no i mi osobiście to pasuje, dlatego że ja lubię memy, co nie na, na YouTubie w zasadzie ciężko było z kapą, żeby to wprowadzić, a teraz mamy co najwyżej X D, więc jest to super fajne, nie? Na Twitchu poza tym mamy jakieś tam Twitch Prime, które gwarantują nam na przykład jako po prostu użytkownikom jakieś tam specjalne przedmioty w grach, na przykład mamy tutaj taką czapeczkę kapy w H jeden Z jeden, bardzo fajny, no w sumie taki niby bajer, tam nie, nie jest nic specjalnego, nie dodaje skilla, ale jednak taki bajer. Jeżeli używamy YouTube Gaming, no to tam zbytnio takiej czapeczki z kapą nie dostaniemy, po prostu nie ma na to żadnej opcji, no i to jest oczywiście wielki minus kapa. No i to jest ogólnie taki pakiecik powodów, z którego ja wolę streamować na Twitchu niż na YouTubie, po prostu tam czuję się tak w domu, czuję się bezpiecznie, że wiem, że mnie tu byle kto tam nie skasuje, że nie wejdzie jakiś Isamu, nie walnie D M C A strike'a i już skończyłem streamować. Oczywiście może on walnąć takiego D M C A strike'a, ale ja wtedy wiem, że w razie czego jakby coś, to mam tego maila, na którego mogę sobie coś tam napisać i wtedy oni mi odpowiedzą, na przykład powiedzą, nie wiem, Agis, źle zrobiłeś i nie rób tego więcej, albo powiedzą, dobra Agis, może ci jakoś pomożemy, coś takiego. Społeczność na Twitchu jest ogólnie gamingowa, chociażby z tego powodu, że po prostu Twitch jest tylko o gamingu i kropka, tam nie ma nic więcej. Znaczy oni teraz dodają jakieś tam kurde gotowanie z Agisem i tak dalej, także jeżeli chcecie to zobaczyć, to link do mojego streama macie w opisie. Na dobrą sprawę fakt, że możemy na Twitchu pogadać z człowiekiem, jeżeli mamy jakiś problem, albo chociażby to, że Twitch ma jakichś pracowników, którzy przeglądają streamy, jeżeli stream jest fajny, to wstawią na przykład rekomendacje na swój profil Twittera, jest wystarczającym powodem, aby przenieść się na tą platformę. Wyobraźcie sobie zombie apokalipsę, no bo w końcu ja jestem znany z tego, że manipuluję widzami, więc teraz wy otwórzcie swoje mózgi i dajcie sobą zmanipulować. Twitcha bym bardzo chętnie porównał do takiego bezpiecznego, wiecie, sąsiedztwa, gdzie w sumie nikt nam jakoś tam specjalnie się nami nie interesuje, w sensie robimy sobie co chcemy, ale ewentualnie jeżeli mamy jakiś problem lub czegoś potrzebujemy, to mamy do kogo zagadać. A YouTube Gaming to jest bardziej taki ciemny las, w którym sobie mieszkamy z grupą tam ludzi, co nie tych ludzi, których sobie znamy, no i tak poza tym, no jeżeli mamy jakiś problem lub czegoś potrzebujemy, to musimy wyjść z tego lasu i pójść do miasta jednak. No i to był koniec manipulacji, zapraszam was chętnie jutro na następny odcinek Manipuluj z Agisem Kappa. Ale tak na poważnie to mam nadzieję, że to już wszystko podsumowało z mojej strony, jeżeli ogólnie chcecie sobie podyskutować na ten temat ze mną, ponieważ ostatnio znowu więcej odpisuję na komentarze, także zapraszam was do sekcji komentarzy, abyście tam mi napisali coś śmiesznego, na co prawdopodobnie odpiszę. Możemy sobie podyskutować, będzie spoko, czemu nie, zawsze tam konwersacja jest git, wiecie, no Agis z powrotem wraca do korzeni, tak jak było kiedyś, Kappa. W każdym razie ode mnie na dzisiaj to wszystko, dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i żegnam się z wami ja, czyli Agis, do następnego i cześć!